Projekt Urban Lab Miasto dla Młodych już ruszył. My przede wszystkim otworzyliśmy się już dla mieszkańców, dla młodych. Mamy działającą naszą kafejkę Beta na parterze Centrum Przesiadkowego Opole Główne. I tutaj zapraszamy do nas, żeby się z nami kontaktować. Można też do nas wysyłać informacje, korzystać z naszej strony facebookowej, internetowej. Ale co ważne, przystępujemy do kolejnego etapu, którym jest wyłonienie logo dla Urban Labu. Chcemy, żeby tą decyzję podjęli nasi mieszkańcy, żeby podjęła tą decyzję młodzież. Przedstawiamy kilka propozycji, no i mamy sondę, w której będziemy wybierać.
Jak to będzie wyglądało? To rozumiem drogą elektroniczną, kto i jak będzie mógł oddawać głosy. No i oczywiście, jakie są te wasze propozycje, co się na tych logach znajdzie?
Znaczy nie chciałbym tańczyć o architekturze, bo to najlepiej, żeby każdy zobaczył, jak to wygląda. Są do wybrania trzy różne, tak? I trzeba zaznaczyć jedną z odpowiedzi. Jest formularz pod linkiem, w który się wpisujemy, podajemy również swojego maila i te głosy są zliczane. Będzie można skorzystać z tego formularza, wybrać logo dla Urban Labu poprzez naszą stronę facebookową, poprzez stronę Miejskiej Biblioteki Publicznej, bo program Urban Lab jest pod Miejską Biblioteką Publiczną, a także liczymy na Państwa, na wszystkie osoby, na strony miejskie, że będzie ta informacja rozpropagowywana, będzie podawana dalej w formie poczty pantoflowej.
Ile będzie trwała możliwość oddania swojego głosu, bowiem zaczyna się to wszystko dzisiaj po południu.
Tak, to będzie około tygodnia. Następnie ogłosimy tak zwany boom, ogłosimy wyniki. Sam jestem ciekaw, który z logotypów najbardziej przypadnie do gustu. No i wtedy już po prostu to logo będzie widniało na naszych stronach, na naszych materiałach oficjalnie.
A co się dzieje jeszcze w Urban Labie, skoro zapraszałeś do kafejki, to nie tylko, bo powoli koniec wakacji.
Koniec wakacji, ale jednak bardzo aktywny ze strony mieszkańców, ze strony młodzieży. Poprzedni tydzień był, odwiedzin było już sporo. Są różne, że tak powiem, pomysły na działanie Urban Labu, na wydarzenia w mieście. Dostajemy drogą też internetową przez maile, ludzie piszą do nas na komunikatory. Musiałbym długo tutaj opowiadać, bo powiem szczerze, że w tak krótkim czasie już sporo rzeczy zanotowaliśmy. Mamy zgłoszone na przykład wydarzenie dotyczące kolejnictwa. Okazuje się, że są osoby, które chciałyby przybliżyć bardziej podróże koleją. Mieszkańcom przyszedł do nas miłośnik takich działań. Skrót takiego miłośnika to jest MK, miłośnik kolei. Ale mamy też propozycję młodzieży, która chciałaby spotkań koncertowych, filmowych, chciałaby coś zaprojektować. Powiem, pomysły są, można powiedzieć o finansach, że sky is the limit, ale tutaj po prostu też nie widzimy jakiegoś limitu i naprawdę ten Urban Lab będzie sercem miasta.
A teraz przypominamy już za niebawem, bo tuż po południu, start tej sondy.
Tak, start sondy w formie elektronicznej. Jeżeli ktoś ma problem z zagłosowaniem elektronicznym, nie używa na co dzień takiego sprzętu, może do nas przyjść, do Urban Labu, my wtedy pomożemy.
żeby zagłosować. No i liczymy na liczny udział mieszkańców miasta i nie tylko miasta, na to, że dokonamy wspólnie fajnego wyboru, wybierzemy fajny wizerunek dla naszego Urban Labu.